Podkreślamy cały czas, jak ważne są to wybory. W, w każdym miejscu, gdzie spotykamy się z wyborcami w, w Polsce, także tutaj. Dzisiaj odwiedziłem Kościan, Leszno, Rawicz, teraz jestem w Gostyniu. Po prostu pracujemy, żeby przekonywać mieszkańców i także skorzystać z Państwa mediów pośrednictwa, żeby dotrzeć z naszym programem. Mówimy o rzeczach tych najistotniejszych, a więc o tym, że musi się zmienić władza w Polsce, jeśli mają po pierwsze przetrwać samorządy, jeśli mają przetrwać wolne media, jeśli ma przetrwać niezawisłe sądownictwo, które już i tak zostało mocno naruszone w swych podstawach przez ustawy, które wprowadził PiS, łamiące polską konstytucję. To też jesteśmy tu, żeby i mówić o programie, ale przede wszystkim, żeby okręg leszczyński, w tym Gostyń, miały szansę na mandat, na reprezentację. Stąd Grzegorz Rusiecki, Szymon Kołowski, którzy są z nami. Jesteśmy ludźmi doświadczonymi, którzy wiedzą, jak dbać o dobro lokalnych społeczności, jak ich godnie reprezentować, by nie przynosić ujmy i wstydu tym, którzy nas wybrali, czego nie, nie da się powiedzieć o reprezentacji PiSu czy w Polsce, czy w Europie, co szczególnie jest chyba bolesne z punktu widzenia naszej godności. Dlaczego mówię o samorządach? Dlatego, że grozi nam, sądząc z planów i przygotowanych rozporządzeń przez Prawo i Sprawiedliwość, ale także widząc po tym, jak dzisiaj zaledwie pięćdziesiąt procent środków spływa na podwyżki dla nauczycieli do samorządów, że zabierane są pieniądze samorządom, zabierane są kompetencje i z planów, które widzimy, chce rząd PiSu przesunąć wszystko do wojewodów. Wyraźnie mówimy o tym, jak powinna Polska wyglądać. Co więcej, mówimy o likwidacji urzędu wojewody, przesunięcie kompetencji wojewody, bo wojewoda jest wpisany do konstytucji, do marszałka, tak żeby on pełnił tę rolę i żeby uwspólnić po prostu zarządzanie regionami, a nie żeby się te toczyła rywalizacja polityczna w zależności od klimatu, pogody i decyzji wyborców między dwoma ośrodkami władzy i się opóźniało wiele procesów, które mogłyby się toczyć o wiele sprawniej z myślą o mieszkańcach. Jeśli mamy być społeczeństwem innowacyjnym, musimy dokonać zmiany cywilizacyjnej. Tego nie dokona PiS, bo jemu, jak widać po fatalnej deformie szkolnictwa, nie zależy na dobrym wykształceniu polskiej jej młodzieży.
Polska powinna być krajem praworządnym, Polska powinna być krajem, który posiada mocną pozycję na arenie międzynarodowej, ale Polska powinna być także silna samorządami. To jest to, o czym mówił pan przewodniczący Grupiński. No, podstawową kwestią, którą myślę będziemy jako Koalicja Obywatelska realizować, to jest właśnie wzmocnienie samorządów. To jest właśnie to, żeby tutaj na miejscu zostawały pieniądze, które my wspólnie wypracowujemy.
To jest koncepcja państwa, w którym coraz mniej będzie tych programów rządowych, w których finansowanie jest po uważaniu, w których samorządy nie wiedzą do końca, czy składając na przykład projekt na przebudowę czy budowę nowych dróg dostaną dofinansowanie, czy nie dostaną dofinansowanie, a jeśli dostaną, to dlaczego dostały pięćdziesiąt procent, a nie osiemdziesiąt pięć procent. Dzisiaj to tak się dzieje, proszę Państwa, że tak naprawdę te decyzje zapadają centralnie i bardzo często nie, nie znamy uzasadnienia takich czy innych rozstrzygnięć. Otóż samorządy wiedzą lepiej, na co przeznaczać pieniądze, czy to są przedszkola, czy żłobki, czy drogi lokalne, ale również to, czego doświadczyliśmy chociażby dzisiaj, jadąc tutaj do Państwa, to są te inwestycje centralne, takie jak krajowe czy, czy wojewódzkie.
Subregion leszczyński stać na to, czyli powiat tutaj rawicki, gostyński, leszczyński, kościański, na to, żeby mieć dwóch, dwóch posłów. Ja w to wierzę i z tą, z tą, z tą wiarą przez te wszystkie dni kampanii y, idę, przez, przez wsie i przez miejscowości. Zostały dwa dni, więc jeszcze nieprzekonanych spróbuję przekonać do siebie i do kandydatów Koalicji Obywatelskiej. Tłumaczę często to, bo mówią, że będzie ci ciężko z siódmego miejsca. Ja się nie ukrywam, będzie, jest ciężko, trzeba o każdy głos walczyć, ale wierzę, że jeśli weźmiemy swoje rodziny, znajomi, wszystkich, wszystkich ci, którzy wspierają tak naprawdę i, i czuję to wsparcie w kampanii, to wierzę, że zarówno ja i Grzegorz wyjdziemy z tej kampanii z mandatami. Temat, który wywołałem kopalni, no wywołał duże poruszenie tutaj w naszym, naszym tutaj społeczeństwie, więc wszyscy nagle zaczęli się tym tematem na nowo interesować i bardzo, bardzo dobrze, bo jest to realne zagrożenie. Ta ustawa, to, że pan poseł Mosiński wycofał podpis, to nic nie znaczy, bo jeśli jest wola polityczna, jest wola polityczna PiSu taką ustawę wprowadzić, to oni ją po prostu wprowadzą. I został jeszcze jeden poseł z, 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 z Prawa i Sprawiedliwości, który kandyduje na, w naszym okręgu, a pod tą ustawą jest podpisany. No dla mnie to naprawdę wstyd, że posłowie, którzy startują w tym okręgu, podpisują się pod takimi ustawami, więc... Czyli pan y, poseł Kaleta.
Jak kolega Szymon, ja również w ostatnich dniach, tygodniach odbyłem dziesiątki, setki, jeśli nie tysiące rozmów z mieszkańcami i muszę Państwu powiedzieć, że od dwa tysiące drugiego roku startuję w wyborach, zawsze to były kampanie bezpośrednie, natomiast tak dużej agresji, tak, tak, tak dużego, powiedziałbym, spolaryzowania poglądów, nawet niechęci do dyskusji, do rozmowy, do chęci przekonywania siebie wzajemnie, tego jeszcze nie było. Myślę, że to jest taki, taki znak czasów i to powinniśmy zdecydowanie zmienić. Chcielibyśmy zaapelować również za Państwa pośrednictwem do tego, aby mieszkańcy naszych miast i naszych wiosek poszli na wybory, aby wzięli współodpowiedzialność, skorzystali nie tylko z tego prawa, ale przede wszystkim przywileju, jaki każdy dorosły obywatel Polski posiada, a więc wzięcia udziału w wyborach i do zadecydowania o tym, nie jak będzie wyglądała Polska przez najbliższe cztery lata, ale mamy świadomość, że te wybory, które odbędą się w niedzielę, to są kluczowe wybory i one zdecydują o tym, jak Polska będzie wyglądała przez kolejne dziesięciolecia.
Czy chcemy dalej żyć w społeczeństwie tak bardzo podzielonym, poranionym, w których nawet w rodzinach dochodzi do, do rozłamów? Czy chcemy z powrotem odbudować społeczeństwo pluralistyczne, społeczeństwo, w którym każdy obywatel, każdy mieszkaniec ma prawo mieć swój pogląd, swoje zdanie i ten pogląd i to zdanie będzie uszanowane. Gdzie nie będzie takich sytuacji, że będziemy wprowadzać sobie autocenzurę czy autorefleksję na temat tego, co możemy zrobić, z kim możemy się pokazać, jakie zdjęcie umieścić w portalach społecznościowych. Myślę, że to jest niezwykle istotne.